Jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. To pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy 50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 50 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Atalantą i Ajaxem Amsterdam. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy Ligę Mistrzów i stawiamy na to, że w meczu Atletico Madryt z Red Bull Salzburg będzie minimum 9 rzutów rożnych. Atleti ostatnio nabija ich bardzo dużo, czy to z Betisem, czy z Bayernem, czy z Celtą Vigo. W każdym przypadku widzieliśmy tyle rogów, że spokojnie pokrywają naszą linię. Salzburg również overowy, nabijał rogi zarówno w meczu z Austrią Wiedeń, czy Lokomotivem Moskwa. Dziś stawiamy, że również będzie ich sporo. W drugim meczu stawiamy na to, że w meczu Interu Mediolan z Szachtarem Donieck zobaczymy minimum 3 gole. Obie ekipy mocno overowe. Szachtar dopiero co choćby wygrał w Madrycie z Realem 3-2, wcześniej ogrywając Karpaty Lwów 5-1, z kolei Inter zremisował 2-2 z Mönchengladbach. Spory potencjał w ofensywie, częste błędy w defensywie, tym ostatnio wyróżniają się obie ekipy. W dodatku w Interze nie zagra podstawowy defensor Milan Skriniar, więc tym bardziej Szachtar powinien trafić do bramki. Gramy over 2,5 gola. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.